Cześć. Dziś pokażę Wam zestaw z serii LEGO Rock Raiders z 1999 roku. I jest to zestaw po prostu figurek z tej serii. Bardzo fajny, bo mamy tu wszystkie figurki oprócz jednej, ale to nie jest żaden brak, tylko w tej serii jeszcze był taki dowódca i on nie pojawił się w żadnym zestawie. Przez to jest koszmarnie drogi. Na Bricklinku możecie sobie przejrzeć. Jest absurdalnie drogą figurką. Ten dowódca pojawił się w jednym zestawie takim dziadku tych naszych dzisiejszych kolekcjonerskich figurek. Że wiecie, że macie tam jakąś tam paczuszkę z jakąś figurką. Otwieracie i macie jakąś figurkę niespodziankę na przykład. Mi na przykład trafiła się, kupiłem dwie saszetki i kupiła się dwa razy jedna figurka. Z tej najnowszej serii figurkowej obecnie, gdy nagrywam ten film. Ale przejdźmy już do rzeczy. Zestaw z serii LEGO Rock Raiders. Niestety nie znam się bardzo na tej serii i nie wiem, jak się nasi bohaterowie nazywają. Ale możemy tutaj przecież mówić sobie na przykład mechanik, ten taki. Ale przejdźmy do rzeczy. Tutaj mamy tylko te figurki oraz takie coś i ten głaz. Ale nie bierzcie tego, że w tym zestawie jest ta płytka. Ja po prostu ją dodałem, żeby na przykład, o, patrzcie, żeby jakieś tam figurki z jakimiś wielkimi machinami się nie upadały. Po to wziąłem tą płytkę. Naprawię tu wszystko. Dobra, tak może być. No ale omówmy sobie to od głazu. Głaz produkowany aż do dzisiaj pojawił się właśnie w LEGO Rock Raiders i skrywa coś takiego. Klejnocik.
Bardzo ładnie zachowany jest ten klejnocik. Pierwsze klejnoty LEGO pojawiły się w LEGO Accuzo w 1995 roku i były chromowane. Tutaj mamy teraz taki komputerek. Tutaj, żeby można było sobie pograć w grę LEGO Rock Raiders, która była właśnie związana z tą serią. Tam były postacie z tej serii i jeszcze oczywiście ten nieszczęsny szef, dowódca. Mamy tutaj takie antenki, za które można ruszać. Ciach, ciach. No i tutaj mamy jeszcze kilka, troszkę wyposażenia dla figurek. Na przykład jakieś płotki, klucze, wiertarki. Ale przejdźmy już może sobie do omawiania figurek. To może odłożę na bok. I mamy tutaj figurki z tego zestawu, których jest 5. Może zacznijmy sobie od tego oto takiego mechanika. Bardzo fajna jest ta figurka. Zobaczcie, w jakim dobrym stanie mu się zachowała. Nie wiem, czy będzie dobrze widać to na nagraniu. Dalej mamy takiego oto mechanika. Ja zawsze go brałem jako pomocnik tego oto pierwszego mechanika. Ma tutaj taką bardzo fajną główkę. Torsik też ma bardzo ładny. Taki o torsik. Bandanę, która pojawiła się pierwszy raz w LEGO Western. No i można tej figurce założyć, czekajcie, tą bandanę o tak. Ale taka oryginalna wersja wygląda dużo, dużo, dużo lepiej. Ma bardzo fajny torsik i takie coś w ręku. Czerwona lampka jakaś. Może to się zapala na przykład czerwony, jak w skale jest jakiś klejnot. O tak to się robi. I już mamy wykopane.
Rock Raiders to według mnie jedna z najciekawszych serii LEGO. Moje ulubione serie LEGO i najciekawsze to jest Adventures. I jeszcze było LEGO Studios później. I jeszcze Time Cruisers Castle i Pirate. Jeszcze nie zapominajmy o Paradisa, Paradisa. Później sobie tą reklamę puszczę na telewizorze. Lubię tą muzyczkę. Tutaj mamy teraz mojego ulubionego, czyli takiego oto chłopaka rudego. I on jest troszkę taką dziwną figurką, bo tutaj ma rude włosy, a zaraz mu tutaj pociągnięto czarny. Może sobie pofarbował po prostu. No nie wiem, też ma bardzo fajny torsik. To jest właśnie moja ulubiona figurka. Ja pamiętam, że zawsze lubiłam figurki, nie dlatego, że miały jakieś tam fajne wyposażenie, jakieś tam fajne nakrycia głowy, tylko przez główki ja lubiałem figurki. Dalej mamy takiego oto kolegę. To jest chyba najlepiej zapamiętana postać z tej serii. Tutaj mamy fajną taką główkę z takimi czerwonymi włosami. Pomarańczowy torsik całej nóżki i taki psik, psik, psik. Dobra, taki oto klucz ma. Dobra, gdzie ty tu byłeś? Tu. Cześć. I jeszcze ostatnia figurka w tym zestawiku. Jedyna kobitka serii. Jedyna figurka płci pięknej. Taka oto panienka. Też ma bardzo fajny torsik. Podobny do tego torsiku. O tego torsiku. One są bardzo podobne, jak się przyjrzycie. Bo mają tutaj, że jeden ma pod spodem chyba jakąś taką zieloną koszulę. Jak się dobrze przyjrzymy. A druga jest pod spodem. Nie ma koszuli po prostu. Ale pytanie, jak oni wytrzymali z takimi bez żadnych hełmów. Oczywiście mówię tu o tym oto mechaniku i jego koleżce. Skoro cała akcja rozgrywała się w kosmosie, no jak pod powierzchnią innej, jakiejś tam planety U. Tak, ona się U nazywała, ta planeta, którą odkrywali. Na, na, na.
Tak to się prezentuje ten zestawik. Bardzo mi się podobało. Nagrałem pierwszą recenzję na moim kanale z LEGO Rock Raiders. No to może się żegnamy. Pa, pa.